Hello, witajcie. Tym razem film z czymś do ogrodu. Także pokazuję Wam jakiś pomysł na coś do ogrodu. Jak widzicie, wstępnie jak to wygląda. A dlaczego tak to wygląda? Bo było zrobione właśnie tym. No, także jak widzieliście, czym to było zrobione, mniej więcej w skrócie, stąd te nacięcia i tak dalej, i tak dalej. No ale jeszcze trzeba to dokończyć, nie? Także no, postaram się tutaj coś podłubać. Będziemy się widzieć za chwilkę. Jedziemy. No, tak to wygląda po lekkiej obróbce. Okay. Zaraz wam pokażę do końca, jak powinno to wyglądać. Do ujęcia za chwilę. No i mamy zmianę ujęcia. Jak widzicie, dosypałem tutaj ziemi, czego tylko brakuje, kwiatków, czyli zrobiliśmy kwietnik. O, taką doniczkę. Kwietnik, nie wiem, jak to tam woli. No, jak taki młody dałem D, walnąłem tutaj, nie? Kurde.
Jest, dobra, przyjdą kwiaty. Docelowo mają się tak rozłożyć, a to tylko ma być widoczne. No zresztą wiadomo, jak się rozłożą. W wyobraźni można sobie to mniej więcej wyobrazić, jak to będzie. Może tamto nie będzie widoczne. No ale to jest tak, machałem jedną ręką, nie uważałem, zamiast chwycić od razu dwoma, żeby było precyzyjniej trafiać w te strugi tam, no to jak młody. Dobra, słuchajcie, jak się pomysł podobał, no to wiecie, nie? Jakaś tam łapka w górę, jak trafiłeś tutaj pierwszy raz, zasubskrybuj mój kanał, wciśnij dzwoneczek, nie przegapisz kolejnego filmu, nie wiem z jakiej beczki. Okej, no tyle, nie będę przedłużał. Trzymajcie się, na razie, cześć.
My God.